Dzień dobry, witam w środę. Mamy dzisiaj bardzo ładny dzień, bardzo słoneczny, a my pogadamy sobie o pewnej bardzo fajnej technice, która pomoże Wam poprawić własną postawę i która sprawdza się szczególnie u osób, które mają dużo pracy siedzącej. Tak więc nie przechodzę i za chwilkę pokażę Wam, o co dokładnie mi chodzi. Dobra, i dzisiaj pokażę Wam sposób, jak możemy sobie pomóc przy dużej ilości pracy siedzącej, kiedy macie na przykład problem z postawą. Technika, którą Wam pokażę, nauczyłem się jej kiedyś, kilka lat temu na pewnym fajnym szkoleniu i od tego czasu sam jej używam w sumie każdego dnia, a także każdego mojego podopiecznego gdzieś tam w tą technikę zawsze wyposażam, tak aby mógł z niej korzystać sam w domu. Potrzeba tylko około 30 sekund, jak i kawałka ściany, a to ma chyba każdy i możemy sobie ze spokojem bardzo fajnie pomóc w naszej postawie i w tym, aby czuć się lepiej. Celem tej techniki jest to, aby do waszego mózgu wysłać sygnał, jak musi stać i jak musi trzymać postawę. Do tego użyjemy sobie kawałka ściany, pod którą sobie staniemy w taki sposób, aby nasze pięty, nasze pośladki, nasze barki, głowa były cały czas pod ścianą. Przy czym ważne jest to, że głowa musi być także ustawiona odpowiednio. Brodę musimy sobie troszkę cofnąć w tył, tak abyśmy stali cały czas prosto, czyli patrząc z boku mamy jedną prostą linię między uchem, barkiem, kolanem, biodrem i kostką u nogi. Następnie nasze ręce dajemy sobie do rotacji zewnętrznej i tą zewnętrzną częścią dłoni dotykamy sobie do ściany. Kiedy już tak stoimy, teraz bierzemy sobie wdech, napinam mięśnie brzucha, po czym staram się napiąć wszystkie moje mięśnie w całym ciele, idąc sobie jakby od samego dołu poprzez łydki, uda, brzuch, pośladki, mięśnie klatki piersiowej, rąk, pleców, a także wpychamy sobie lekko głowę w kierunku ściany. Takie napięcie trzymamy sobie około sekund 30 do 40, po czym luzujemy nasze mięśnie i robimy sobie lekki krok do przodu. Teraz stojąc poczujemy się zapewne bardzo dziwnie, tak nawet troszkę sztucznie, ale to jest właśnie postawa, do której dążymy i którą powinniśmy mieć przez cały czas. Tak więc jeśli po tej technice czujesz się tak dziwnie, jakoś nieswojo, to znaczy, że twoja postawa jest pewnie troszkę słaba, tak więc warto sobie nad nią troszkę popracować, tak aby była ona lepsza. Technika jest naprawdę idealna, kiedy na przykład wstajemy rano To proponuję sobie właśnie podejść pod ścianę, zrobić tą technikę około sekund 30 i nasz mózg dostaje już sygnał, jak musi stać przez cały dzień. I dzięki temu możemy na przykład uniknąć tego, że w sumie od rana już mamy złą pozycję i że będziemy się garbili. I to także przydaje się idealnie na przykład, kiedy siedzimy długo w pracy przy komputerze, to proponuję sobie wstać na przykład tak co godzinkę, podejść pod ścianę, zrobić taką jedną seryjkę tego ruchu i naprawdę poczujecie lepszą postawę, będziecie stać prosto, będą Was mniej bolały plecy i ogólnie ma to naprawdę, naprawdę jeszcze wiele innych benefitów. Tak więc polecam sobie z tego skorzystać. Nie potrzeba tutaj zbyt wiele czasu ani jakiegoś mega sprzętu. Jest to bardzo, bardzo proste i daje naprawdę dobre efekty. Tak więc w tym vlogu to już wszystko. Naprawdę tą technikę Wam rekomenduję. Jest wprost genialna. A tymczasem na dzisiaj to wszystko. My oczywiście widzimy się w vlogu jutrzejszym z serii One Shot, czyli będzie to jedno proste pytanko, na które Wam odpowiem. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Oczywiście pozdrawiam.